My to, my to! Pato influencerka!
Pato influencerka!
My to!
Pato influencerka, my to, pato influencerka, ciu, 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 ciu.
Pato influencerka! Witam wszystkich, dzisiaj otwieramy płytę Mata 100 dni do matury.
Dokładnie tak, dlatego razem z ziomami z Ośki dawaj tutaj maczetę i otwieramy to.
A ja już nie jestem ziomem Sośki. Witam dzisiaj Back to School 2020, jak wrócić do szkoły po feriach. Niezbędnik ucznia każdego, czyli teczunia. A tak naprawdę to jest płyta Maty, tak to się prezentuje, mamy w teczce.
Tak.
No i Viper, otwieraj, bo to twoja własność.
Trzeba zobaczyć, co będziemy mieć przed feriami w szkole.
Zobaczymy, co jest.
Czego będzie trzeba posłuchać, żeby przeżyć.
Ta. Fumarmata.
Dobra, żeby nie wszystko naraz, bo tu jest strasznie dużo.
Od czego zaczynam? Fumarmata.
A ja chyba wiem, co to jest.
Numer Maty.
Czy to jest epka ta? Tak, to jest
Tak.
To jest epka.
epka. To jest bodajże tak, to jest epka.
Starsza, prawda?
Fumarmata.
Zobacz.
Znaczy tak, to jest po prostu starsza epka.
No tak.
Jeszcze z Hip Hop Nigdy Stop.
Mhm.
No z hip-hop.
I z jakimś tam żółwiem.
To w sumie fajnie, że do płyty mamy jeszcze epkę.
Wygląda jak paczka fajek.
Ty, racja.
No, to prawda.
No, spostrzegawczy jestem.
Bez.
Brawo.
No i w sumie jest KM, White Mind. No to są nazwy.
No tak, bez kitu.
LM.
Klubowe, a no, w sumie ta.
Trzeba otworzyć chyba.
Takie kolorowe,
O, 6 kolorów.
O.
wiecie, tęcza, wiecie, o co chodzi tutaj.
Fumarmata.
No.
Prawda róży.
I że ponieważ otrzymaliśmy tutaj teczunię, to napiszcie w komentarzach hashtag teczunia, żeby każdy wiedział, co jest w tym wydaniu Maty.
I dostał serduszko w komentarzu wtedy.
Dokładnie tak.
Dobra, więc mamy tu płytę.
O, możesz.
Jest okładka, która każdemu pewnie jest już znana. Z tyłu oczywiście tracklista. Fajne zdjęcie, tutaj palone zeszyty widzę.
Pokaż.
Jak tam czasem po szkole się zdarza.
No bez kitu.
Mamy 18 utworów, z czego 2 to są bonus tracki. Bardzo fajnie. Zajrzyjmy do środka. Dobra, no i przy otwarciu mamy na sam początek wlepkę. Wygląda to jak liczba pi, bo to liczba pi. I 3, 3.
I 3, 3.
Co to może oznaczać?
No, IQ Maty. <laughs> Oczywiście taki żarcik, hehe.
<laughs> Taki żart, no offense. No i a propos Maty, to jest tu jego autograf.
Z uśmieszkiem.
Super, fajnie, emoji dodał.
Czy ty
No dobra, no to to była płyta, ale teraz przejdźmy do tego, co jeszcze znajduje się w teczce, bo mamy tutaj pewien dokument.
Tak.
Ewolucja liryki Jacka Granieckiego, PS4. <laughs> Na przestrzeni lat 2001-2005 jako reprezentatywny przykład językowych przemian w poetyce gatunku rap.
Taka ciekawostka, jest to esej, który właśnie napisał Mata na maturze bodajże, czy tam. Po prostu napisał esej, bo nawet słyszałem to tam w jego tam wywiadzie, YouTubie, proste.
Okej.
Właśnie, co ja czytałem? PS, przecież to jest pseudonim.
No,
No.
PS to się pisze
<laughs> PSTD.
<laughs> To jest najbardziej oryginalna książeczka dołączona do jakiejkolwiek rapowej płyty.
Tak. Powiem tak, mnie Mata jak najbardziej kupił tym wszystkim, bo to jest, no, trochę ubogie, znaczy ubogie pod względem rzeczy, tak, no mamy esej, mamy naklejkę, mamy full matę i mamy po prostu płytkę samą, tak. No może niektórzy raperzy dają po prostu trochę więcej, ale to mnie kupiło. Esej o przemianie w poetyce gatunku rap. Moim osobistym zdaniem wydaje mi się, że to wydanie jak najbardziej zasługuje na 9 na 10, ponieważ żeby była dziesiątka, to u mnie oni tutaj muszą dać 3 chupa chupsy, dyszkę oraz hot doga z ketchupem i serowym chili. Proste.
Dla mnie, <laughs> zamawiając tak w ciemno preorder, którym nie było w sumie nic dużo opisane, tylko to, że bonus tracki, to dla mnie jest jak najbardziej 10 na 10, bo jedyne, czego się spodziewałem w tym opakowaniu, to płyta w sumie z podpisem.
Tak. No tak. Ja tak samo myślałem. Nie wiedziałem, że będzie cała teczka. I przede wszystkim to jest bardzo fajna teczka, bardzo dobrze wykonana, z twardej tektury i normalnie można jej używać, więc jak dla mnie to jest...
A grubość?
Co?
Grubość materiału?
No mówię, że grubej.
No ale <laughs> sporo.
<laughs> No nieważne, ale w każdym razie można jej zupełnie normalnie używać, jak zwykłej teczki, więc mimo takiej fajnej płytki, epki, o której nikt nie wiedział, że będzie dołączona, wlepy, bardzo ładnej, a także eseju, to mamy również użyteczny przedmiot w postaci teczki, dlatego
Mamy tutaj także jeszcze naklejkę. <laughs> Daniel, chyba cię oszukali, bo to jest grubość 2 cm.
dla mnie 10 na 10 również. Super mata, tak dalej.
Ja lecę słuchać, moi ziomki tak samo, dlatego
PK to nie gangsterka, PK to pozerka, yo.